Cześć, jestem Karincia i witam Was w kolejnym odcinku z mojej serii The Sims 4. Dzisiaj pokażę Wam karierę naukowca. Najpierw pokażę Wam, jak wygląda w ogóle obiekt laboratorium naukowe. No jest dość rozległe tereny ma wokół siebie. Jest tylko tak naprawdę to w pobliżu. Tu widzimy naokoło są różne miejsca, gdzie z skupiskami są różne miejsca z materiałami, z kryształami, z metalami, które można zbierać i które są potrzebne do różnych wynalazków naszym simom do tworzenia. Jest tu też miejsce do łowienia ryb. Mamy tutaj miejsce. Więc tu też można łowić ryby. Więc tu widzimy, tu też są różne miejsca z metalami. Jeśli nasz sim będzie czegoś potrzebował, to zawsze ma mnóstwo miejsca, gdzie może próbować kopać. I sam budynek laboratorium, ja może pójdę w górę, jak ono wygląda. Więc na samej górze mamy obserwatorium, teleskop w takiej wieżyczce, page down i page down. O, mamy tutaj też piwnicę, a więc zacznę od piwnicy. Piwnicy tak naprawdę nie ma, to obiekt nic nie ma, te obiekty są tak naprawdę tylko do oglądania. Jest tylko umywalka i prysznic. Taki nowoczesny prysznic. W górę. Tutaj mamy, podniosę ściany, najwięcej rzeczy, gdyż tu mamy recepcję, w której siedzi zawsze jakiś sim, łazienkę pełną. Tutaj mamy miejsce z kwiatami i z roślinami, z których może zbierać próbki nasz sim. Tu jest właśnie wejście na tę wieżyczkę do góry, do obserwatorium. Tutaj jest miejsce na rakietę. Mnie już Simka tutaj zaczęła budować rakieta, więc tu już jest na placu jest rakieta, ale tak naprawdę jeśli przychodzicie pierwszy raz do pracy, to jest tylko pusty plac z takim właśnie pomarańczową wódką. Dalej, tutaj mamy trochę sprzętu już do pracy, a więc tu mamy mikroskop, pod którym możemy analizować różne próbki roślin. Mamy analizator chemiczny, taki sam jak w poprzednich dwóch karierach, w którym możemy analizować materiały, rośliny, owoce i dowiadywać się ciekawych rzeczy <laughs> o tych próbkach.
Tutaj mamy oczywiście jeszcze komputer i tu mamy jeszcze miejsce laboratorium chemiczne, w którym możemy robić różne specyfiki, które później możemy pić albo kazać innym simowi pić. I tutaj mamy podobnie mikroskop, laboratorium chemiczne, analizator chemiczny, komputery, książki do czytania, ale mam coś jeszcze takiego jak kreator wynalazku. Tutaj kreator wynalazku widać jest no trochę jak Sim, bo można mieć z nim właśnie, widzicie, pasek przyjaźni. Tu cały czas znika, jak chcę najechać. Tu jest właśnie taka główka, z którą teraz porozmawia moja simka, bo ma takie zadanie. Rozmawiaj z robotem. Więc zaraz zobaczcie, jak się zachowuje ten robot, ale jeszcze Wam pokażę, co jest na górze, bo oczywiście to nie jest ostatnie piętro. Tutaj mamy mini siłownię dla simów. Takie miejsce, żeby posiedzieć, poczytać trochę logiki. Tutaj też toaleta i tu coś, żeby móc zjeść. Więc tak naprawdę wszystko tu jest. Nie można tylko tu spać, nie ma gdzie. Oczywiście tu w wieżyczce nic nie ma ciekawego, dopiero na samej górze jest obserwatorium. Teraz zobaczmy, jak nasza simka będzie pracować. Oczywiście na tym kreatorze wynajdujemy różne wynalazki, ale żeby wynaleźć wynalazki, to najpierw trzeba mieć przełomy naukowe. I w ogóle te przełomy naukowe są też potrzebne, bo są jako zadania i żeby móc uzyskać awans w pracy. I dzięki tym momentom przełomowym tutaj później odblokowywujemy różne nowe wynalazki. Tutaj mamy specyfiki i tutaj mamy przepisy na te specyfiki, które wymyślimy dzięki momentom przełomowym, a tu mamy wynalazki, które nasz sim wymyślił. Bez tych momentów przełomowych tak naprawdę nie możemy tworzyć nowych specyfików ani nowych wynalazków.
Ah, Boyo.
Tylko te momenty zapewniają nam przepis tak naprawdę na te wynalazki i na te specyfiki, które później wynalazki możemy tworzyć na kreatorze wynalazku, a specyfiki na tym laboratorium chemicznym.
Exka, Sharar, Bye. Wolfie. Dopke Pigfin.
O, widzicie teraz, jak nasza simka rozmawia z robotem, a więc tak naprawdę taka trochę sztuczna inteligencja.
Anuma Venera. Seneca Senway.
Teraz mamy zadanie, żeby poprosić współpracowników o coś. Tutaj się nie martwcie, że tu jest napisane pierwsza 57. Naukowiec pracuje od 10 do 19, tu już coś źle napisane. Teraz porozmawiamy z O, jeszcze nie znamy go.
Brody Marufe.
Ale musimy znaleźć też Jadwigę, bo mamy z Jadwigą trochę więcej porozmawiać. Chyba tu jest Jadwiga. Tak.
Ah.
Zaraz też pójdziemy Jadwigę.
Oh.
Ah.
Z Jadwigą porozmawiać. Mamy rozmawiać o pracy. I już szukam. Rozmawiaj
Ah.
o romansach w pracy. A, teraz doczytałam. To było w górze. W górę. O romansach w pracy. Nie mogę znaleźć. Jeszcze raz. Plotkuj o romansach w pracy. O.
Zatorb.
Dobra. I poprosimy ją też o kryształ. A zwykle nie mają kryształów, ale każą nam to zrobić. To niech idzie. Naprawdę tutaj wszyscy mają ten sam strój. Wszyscy mają takie kitle. Nasza simka, że jest na wyższym poziomie, to ma też te okulary i rękawiczki. Będziesz rozmawiać z nią. Chcę wam też pokazać więcej. O, rozmawia więcej rzeczy.
Ugra.
Tworzenie wynalazków, tworzenie specyfików.
Oh. <laughs> Ah. Huh.
Poplotkowałyście.
Huh.
Już jest.
Shoma Yalno.
Nie ma. Też dała mi plotku o romansach w pracy. Poproszę o metal najpierw. Plotki o romansach w pracy.
Verpasa Esenoi. Trofa. Bahushu Foibi? Uh-huh.
Wabarani Bayumi. Corbin.
Przyspieszę trochę.
Double Florid Essenoi. Gushal? Oh. <laughs>
Ah.
Oczywiście nie ma metalu, żeby nam mogła dać.
Boba.
Ah.
Bobi. 1G?
Jak zwykle.
Ah. Barasa.
O, każą nam cały czas z nią rozmawiać. Tu mamy zapytaj, jak minął jej dzień, przekaż zmyślone złe wieści i plotkuj o współpracownikach.
Yelzif Boiki. Klimp. Stulane. <laughs>
Chimere Jabeen Slawfish.
Zapytamy jeszcze, jak minął jej dzień.
Hayfin.
Jabeen.
<sighs> Dibblewis Varspa.
Ah.
Zapytaj, jak minął dzień.
<laughs> Verpasa Esenoi.
<laughs>
Trofa. Bahushu Foibi.
O!
Banasa.
Nilsy.
Fina Quift.
Oh. Oh, Gariz. <laughs> And Kira.
Gibbs.
A brave Lemton.
I przekaż zmyślone złe wieści.
So Chimsabavi. <laughs>
Yumba. Ina.
Oh, and Epney.
Ina.
Oh.
I tak naprawdę już dojechaliśmy do momentu, w którym mamy całkiem dobre...
Axawa. Skiba Glosh.
Przepraszam.
Wibus. Johanna Delova.
Całkiem dobry na dzisiaj postęp w
Dewey Pop.
Oh, Rinka.
pracy. Przekazałaś te zmyślone złe wieści? No, widziałam, jak robiłaś to.
Oh, is this a Bimi?
Proszę.
Zoomf!
Brainim. Boy.
Huh.
Seneke Bispa.
Sorspa?
Bumbler.
No, przekazuj.
Oh,
Gal Nim.
Wibisu.
Yatavel.
Sakava.
Aha, bo my nie tej simce mamy przekazać zmyślone złe wieści. Dobra, Monika Kopytko to starsza pani, która tu siedziała, chyba to jest. O, ta. Oczywiście, że jej mamy przekazać zmyślone złe wieści. I porozmawiać o pracy.
Samzo. Yarb.
Rozmawiaj o pracy.
Zabora. Uh-huh. Yumba. Oh. Brainick. Oh, Tevene. Veranoi. Yib Queba. Parsakong.
Krzycz turystę?
Emfloy.
Oj, to pierwsze jest. Jest tu jakiś turysta? A ja nikogo nie widzę, żadnego turysty. Przepraszam, no ale... Znajdź Sima w pobliżu laboratorium i skrzycz go. Naprawdę nikogo takiego nie widzę. Może tu gdzieś na drodze? Ale nie będę kazała też mojej simce tak daleko iść. No nikogo nie ma. Jak okiem sięgnąć żadnego turysty? Chociaż nie, chyba tu ktoś jest. Tu są turyści. Są. A przy jedzeniu jak zwykle można znaleźć simów. Dobra, ale teraz do nich nie będę szła. Pokażę Wam specyfiki. A więc syntetyzuj skażony. Aby móc tworzyć skażone specyfiki, musisz najpierw 3 razy przetestować normalny specyfik na własnym simie lub na innych. Testuj specyfik jest interakcją przyjazną. A ja nie mam już żadnych specyfików chyba.
A więc nie opracowuję skażonego specyfiku, ale syntezuję, no nie, nie syntezuję, to popracuję nad rakietą. Możecie zobaczyć, jak to się odbywa. Oj, może dostanę też jakiś przełomowy moment, gdyż wszystkie interakcje, które mają taką właśnie tu żaróweczkę, to są interakcje, które powodują, że nas przybliżają do tych właśnie przełomowych momentów.
No.
Pracujesz nad rakietą? Przez 10 minut tylko nad nią pracować. O, zaczęła pracować. Przerobi, spawa, dokręca rzeczy i już wypełniłaś. Napisz pracę badawczą za pomocą komputera. To już. A napisz... Nie. Kariera. A więc to właśnie pierwszy raz piszę pracę badawczą, więc musiałam zajrzeć w podpowiedź, co mam zrobić. I napisz pracę badawczą. Więc tu zawsze jak najedziemy, to nam podpowiedzą, jak to zrobić, co wybrać, na co kliknąć, żeby daną interakcję przeprowadzić. A więc jak widzicie tutaj, żeby napisać pracę badawczą, musiałam kliknąć na komputer, kliknąć,
Ah.
się kliknie? O, kliknął się.
Sure, Mel.
Kliknąć kariera i napisz pracę badawczą i tam to jest. Skażonego specyfiku nie zrobię, bo tylko raz testowałam specyfik przygotowany, a to trzeba 3 razy testować dany specyfik.
Awesome.
Kiedy indziej może.
Yeah.
Ale tu widzieliście przed chwilą, tworzyła specyfik Jadwiga. Czekamy szybko, aż napiszę tę pracę badawczą. Dam nam coś fajnego jeszcze do roboty. A ta simka ma cechy zła, więc dlatego i geniusz, dlatego się śmieje szaleńczo i dlatego też myślałam, że jest idealna właśnie do tej pracy. No niestety nie dali nam, żeby coś przygotować i stworzyć jakiś wynalazek, dlatego ja sama Wam pokażę, jak stworzyć wynalazki. Tu już mam, o, pokażę Wam, jak działają wynalazki, bo tu już mam miotacz sim promieni, dzięki któremu mogę zamrażać simów i za chwilę kogoś zamrozimy. Pokażę Wam, jak to działa.
To był pierwszy wynalazek, jaki stworzyła moja simka, więc zobaczycie, jak to działa naprawdę.
Huh. Ah.
Uh-huh, Zodic Floy.
Oj, trochę przyspieszyłam, ale tak zamrażam.
Oh, Lord.
Tutaj też coś dodałam też mu ulepszenie, by zmieniało, transformowało różne przedmioty, a więc przetransformuję też.
Oh.
To było kiedyś krzesło, a teraz jest znakiem.
That's so.
Zobaczymy teraz, co zostanie teraz transportowane. Transformowane, przepraszam.
Fribby Floima.
O, z powrotem w krzesło, ale inne. I dzięki temu dokonała odkrycia. Eureka! Emilia Rose dokonała swojego siódmego przełomu naukowego i zapisała pomysł na antenę satelitarną. Kliknij przycisk notatnika na górze menu, aby dowiedzieć się więcej. Więc już patrzymy, czy coś jest potrzebne do tej anteny. Wynalazki, antena satelitarna. I pospolity metal i pospolity kryształ w liczbie 3.
Ha. Huh. Jessasuna.
Dobra, to ja szybko może przelecę do tych turystów, którzy byli w tę stronę. Może znajdę jakiegoś? Jest. A więc krzyczymy. Jak to nie ma skrzyż? Nie ma. No to za chwilę się przywitamy i dopiero skrzyczymy. A przyspieszę czas. Potrójna szybkość. Powinna za chwilę tu być. O, już idzie.
Ah, Sul Sul.
Oh, Spillane Thinka.
Przywitałyśmy się. To teraz i skrzycz go. No to złośliwe. Nie, podłe. Krzycz. O, podłych jest skrzycz.
Damsey Bruhano. <laughs> Nurbana Kabul.
Borbehe Semba Klorshin Ruffla Blor.
Zapu. Suna.
O, i zaliczyło nam. I teraz wykpij etykę pracy współpracowników. No to trzeba z powrotem do laboratorium. Może zrobię to. O, wypośrodkuj.
I już idę. O. A on się jeszcze nie odlodził. To nie. Muszę znaleźć jakiegoś innego współpracownika, na którego mogę skrzyczeć. A weźmy tego pana. Przyjazne powitanie najpierw. On tu nic nie robi, siedzi tylko w tej beznadziejnej. On idzie do mnie? Nie, wolałabym iść do niego. Ale dobra, niech on idzie do mnie. Chyba przestał iść do mnie. Tak. To znowu wypośrodkuj. Idź tu. I za chwilę kogoś skrzyczymy. Jeśli stać czas.
Huh.
Idziesz.
Boya.
O. Wykpij etykę. Wykpij etykę pracy. I już mam.
Illinois.
Yampanuk Rashim?
O, tylko nie odchodź. Czego ten przerwij to, co robisz i poczekaj, aż moja simka do ciebie przyjdzie. Dopiero teraz przerwa. O, już za godzinę. A więc są często takie dni, że właśnie simowie w pracy naukowca dostają dużo zadań właśnie takich, żeby rozmawiać z innymi simami, a czasami jest więcej takich, że dawaj, że znaleźć. A czasami jest więcej takich, że tworzy się wynalazki, tworzy się specyfiki.
Badu Nepi.
Zależy od dnia. Tutaj też zawsze mamy opis dnia, więc tutaj każą nam wybrać, czy będziemy dobrym, czy złym naukowcem, więc czy będziemy wykonywać te złe polecenia.
Me behind. Bagumi. Cebu on a mop.
To jest Monika Kopytko, więc możemy narzekać na pracę.
Yabemi Boish. Pensip Abiv.
O, do toalety trzeba byłoby się przejść naszą simką. To jeszcze iść później do toalety. Masz jeszcze pół godziny, no za chwilę o 19 cię wyrwie z pracy. Dobra, obrażać turysty już nie będziemy, są za daleko. Myślę, zanim dojdziemy, to już będzie 19. A musiałeś jeszcze spłukać wodę.
Aha. Inka.
Ktoś tu nie spłukał wody. No, ale tak mija dzień naukowca. Wcale nie trzeba się trzymać tych zadań, jeśli się już wypełni na maksa. Można sobie tworzyć wynalazki, jeśli się chce. Można właśnie przeszkadzać współpracownikom, zamrażać ich i w ogóle.
Można tak naprawdę robić, co się chce, właśnie wynajdować te nowe wynalazki, ulepszać te wynalazki. A, nie powiedziałam Wam, żeby ulepszyć dany wynalazek, to trzeba go, jeśli już jest zrobiony, i żeby go ulepszyć, to najpierw trzeba go przeciągnąć z wyposażenia no właśnie na ten kreator wynalazków. Wtedy dopiero jak się kliknie na kreator, to jest tam dodaj ulepszenie i wtedy na to kliknąć i się doda ulepszenie do danego wynalazku. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania dotyczące kariery naukowca, to piszcie w komentarzach. Ja postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania, pomóc Wam z tą karierą, jeśli coś będzie niejasne. Piszcie też, jeśli będziecie mieli problemy z innymi karierami, czy to kariera detektywa, czy to kariera lekarza. Chętnie odpowiem na wszystkie pytania. Zajrzyjcie też w opis odcinka, tam też są dwa linki fajne. Jeden do bloga na temat kariery detektywa od The Sims Polska i jeden link do poradnika wideo od The Sims Polska dotyczący prowadzenia własnego sklepu. Mam nadzieję, że się Wam odcinek jeszcze raz podobał, że go zalajkujecie, skomentujecie, piszcie, czy Wam się podobał, czy nie odcinek, czy chcecie więcej takich. W następnym odcinku już wrócimy do Krzysztofa i Beaty i pokażę Wam już rozgrywkę nimi, trochę taką luźniejszą i w którym będę Wam przekazała wszystkie nowości ze świata Simów. Susu!